Przebudowa odcinka drogi Wysoka Kijaszkowo rozpocznie się już niedługo. W teorii wydawałoby się, że to świetna okazja do budowy również ścieżki rowerowej. Czekali na nią cykliści.
Bardzo by się przydała.
A dlaczego by się przydała?
<laughs> No bo są krótkie ścieżki, nie ma gdzie jeździć wysokiej.
Mam na moim osiedlu ścieżkę rowerową, która jest i były duże pieniądze włożone. Rowerzystów jest bardzo mało.
My jako seniorki, bo jesteśmy, tutaj jest grupa nasz seniorek, no i byśmy chętnie korzystały z tej ścieżki rowerowej.
Nie skorzystają, bo pas drogowy jest zbyt wąski i ścieżka tam jednak nie powstanie.
Liczyliśmy, że ta ścieżka rowerowa powstanie, że będzie nas łączyła z gminą Łobżenica, że tak naprawdę miejsce, gdzie jest Górka Klasztorna, gdzie są jedne z najpyszniejszych lodów w powiecie, będzie można w niedzielę sobie przejechać tym rowerem i rzeczywiście tą Łobżenicę odwiedzić.
Niedawno pojawiła się druga koncepcja na budowę ścieżki. PKP przekazało gminie teren na ten cel i tu pojawiły się kolejne komplikacje. Przebiega tam pas nieczynnej kolejki wąskotorowej. O wpisanie jej do rejestru zabytków już od dawna stara się Towarzystwo Wyrzyskiej Kolejki Powiatowej w Białośliwiu.
Po 3 latach otrzymaliśmy szereg pism informujących o przebiegu procedury. W tym roku 5 kwietnia otrzymaliśmy pismo, że zakończyły się procedura zbierania materiałów dowodowych i mamy nadzieję, że ten wpis będzie jak najszybciej.
Towarzystwo liczy na to, że wpisanie torowiska wąskotorówki do rejestru zabytków nastąpi w ciągu kilku tygodni. Burmistrz Wysokiej natomiast liczy na to, że pojawi się specustawa, na mocy której gmina będzie mogła wykupić ziemię przy wyremontowanej drodze i ścieżkę uda się jednak wybudować.